Wpadłem właśnie na super pomysł. Wyczytałem właśnie... Co ty tu właściwie robisz?
Miałem dziś takie przeczucie, że powinienem przygotować ziemniaki.
Dziwna sprawa, ale może wykorzystamy jakoś ten potencjał.
Wiesz co? Może ja jednak zrobię frytki. Rozpocznij od obrania ziemniaków, co już zresztą zdążyłem zrobić. Następnie pokrój je w 1-centymetrowe słupki. Staraj się utrzymać tą samą grubość, przez co ziemniaki ugotują się równomiernie. Gdy pokroisz wszystkie ziemniaki, ugotuj je na parze, ewentualnie w wodzie. Chcesz dojść do stanu, gdy ziemniaki będą już niemal ugotowane, ale wciąż będą trzymać swój kształt. Jak możesz zauważyć, ich powierzchnia nie jest już gładka, co pomoże nam w kolejnych etapach. Rozgrzej olej do 140 stopni i po ustudzeniu ziemniaków wrzucaj je partiami. Najlepiej jest użyć termometru, tak jak my to robimy, i na bieżąco kontrolować temperaturę poprzez dostosowanie mocy kuchenki. Frytki smażymy do momentu, gdy skórka zacznie zmieniać swój kolor. Od czasu do czasu zamieszaj zawartością garnka, aby kartofle się nie skleiły. Po wstępnym usmażeniu wszystkich frytek zwiększ temperaturę oleju do 180 stopni. Wrzucaj ziemniaki mniejszymi partiami, tak aby temperatura oleju zbytnio nie spadła. Smaż je do uzyskania brązowego koloru. Nie powinno to zająć dłużej niż parę minut. Wstępne gotowanie w parze wodnej zmiękcza powierzchnię ziemniaka, czyniąc ją bardziej porowatą i tym samym stwarza większą powierzchnię kontaktu z olejem. Innym wyjściem jest wrzucanie frytek do kąpieli ultradźwiękowej, ale przyznasz, że ich parowanie jest dużo łatwiejsze. Zrobione w ten sposób frytki są niezwykle chrupkie. Zresztą sam widzisz, nie są to puste słowa.
Gdy pomysły na pieczątki się skończyły, a ziemniaków wciąż było dużo, postanowiłem, że zrobię inną wersję smażonych ziemniaków. Zacznij od przycięcia ziemniaka w taki sposób, aby przypominał prostopadłościenną bryłę lub cylinder. A przede wszystkim zapewnij sobie jedną prostą powierzchnię, która zapewni stabilne cięcia. Pokrój je w równe plasterki o grubości 3-4 mm. Najlepszym rozwiązaniem jest użycie mandoliny, ale ostry nóż i sprawne dłonie też powinny dać radę. Najważniejsze, aby kawałki miały tę samą grubość, przez to czas gotowania będzie identyczny. Rozgrzej olej do 160 stopni i wrzuć pocięte ziemniaki. Wprawiaj je nieustannie w ruch, aby się ze sobą nie posklejały i równomiernie ugotowały. Czas smażenia zależny jest od grubości ziemniaków, ale powinno to zająć około 1 minutę od wypłynięcia. Smażenie ich w małych partiach zagwarantuje, że temperatura oleju pozostanie na tym samym poziomie.
Po usmażeniu całej partii zwiększ temperaturę oleju do 190 stopni i wrzucaj talarki po kilka sztuk, mieszając nieprzerwanie. Po kilkunastu sekundach stanie się coś niezwykłego. Ziemniaki zaczną się nadymać. Nadęte ziemniaki, a właściwie pomme soufflée, zostały stworzone przypadkiem przez przerwanie procesu smażenia i ponowne ich wrzucenie do gorącego oleju przez pewnego XIX-wiecznego francuskiego kucharza. Nagły wzrost pary wodnej jest ograniczony przez skórkę wytworzoną w trakcie pierwszego smażenia, co skutkuje ciekawym efektem. Jeśli w trakcie pierwszego smażenia ziemniaki zostawimy na zbyt długo, skórka będzie zbyt gruba, przez co stanowi opór uniemożliwiający rozprężenie się ziemniaka, a jeśli będą smażone zbyt krótko, nie będzie w stanie utrzymać rozprężającej się pary. Ziemniaki wyjmuj na papierowy ręcznik, a następnie podawaj do stołu. Chrupiąca skórka i puste wnętrze na pewno zaskoczą Twoich znajomych. Uwierzcie, smakują tak samo dobrze, jak wyglądają. Mimo najszczerszych chęci 20% ziemniaków często pozostaje niewzruszonych. Nic nie jest idealne. Ale wiesz, co może być? B-roll. Historia pokazuje, że do różnych ciekawych efektów dochodzimy czasem przez pomyłkę, więc nie bójmy się eksperymentować.
Aby zrobić jak najbardziej chrupiące frytki, próbowaliśmy wielu rodzajów ziemniaków, jak i technik.
Doszliśmy do wniosku, że typy podawane na opakowaniach nie zawsze mają swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. A najlepszym posunięciem jest zakup starych ziemniaków z lokalnego warzywniaka.
Dajcie znać, jak wypadły Wasze frytki. Chętnie poznamy inne sposoby na ich przygotowanie. Zasubskrybujcie nas, aby nie przegapić następnych odcinków.